Witajcie moi drodzy, zapraszam Was dzisiaj na projekt Denko, czyli zbiorczą recenzję zużytych już przeze mnie kosmetyków. Nazbierało się tego dosyć sporo, jak widać. Ok, więc zacznę może od kolorówki, bo kolorówki tym razem też się troszeczkę zebrało. Pierwsza rzecz to bronzer Honolulu W siedem. Jest to bronzer, który imituje benefitowską hulę. Jak widać tutaj może gdzieś tam na końcu mi trochę zostało, ale ciężko mi się to wygrzebywało. Szczerze mówiąc, kupiłam ten bronzer i zaczęłam go używać w grudniu, ale nie w roku dwa tysiące czternastym, ale w roku dwa tysiące trzynastym. Więc naprawdę bardzo długo go używałam. Kolor nie był pomarańczowy, idealnie się nadawał do konturowania twarzy. Co więcej, jest bardzo, ale to bardzo tani. Wiem, że szafy W siedem teraz są dostępne w naturach, jednak y, byłam specjalnie przed nagraniem tego filmu zobaczyć, czy jest ten bronzer tam. Nie widziałam go, nie wiem, może po prostu w tej naturze, w której, w której ja byłam, nie było go. Generalnie, jeżeli wejdziecie na obojętnie jaką drogerię internetową, na pewno go znajdziecie. Koszt to jakieś dziesięć dwanaście złotych. Także ja byłam bardzo zadowolona, na długo starczył. Teraz jego następcą jest bronzer czekoladka słynna z Bourjois. Kolejny produkt z kolorówki jest to Chubby Stick z Clinique'a w kolorku, już Wam mówię jakim gdzieś się zdarł. Aha, tu jest z boku. zero sześć Whooping Watermelon. Te Chubby Sticki były kiedyś dostępne w jakiejś gazecie w Anglii, nie pamiętam w jakiej. Ja poprosiłam moją ciocię, żeby mi przywiozła y, taką gazetę właśnie z takim Chubby Stickiem. Jak wiadomo, jest to produkt do ust, lekko koloryzujący, ale też dający efekt nawilżenia i ja bardzo lubiłam ten produkt, super mi się sprawdzał. Utrzymywał usta w naprawdę fajnym nawilżeniu, nie wysuszał ich, dawał delikatny kolor. No nie było go tutaj bardzo dużo, ale myślę, że do torebki jak najbardziej ok, fajnie się sprawdzał, także z chęcią powróciłabym do takiego Chubby Sticka z Clinique'a, takiej pełnej wersji. Zobaczymy, może sobie kiedyś go zakupię. Zużyłam również moją ulubioną mgiełkę z Bath and Body Works z kolekcji limitowanej, więc raczej teraz już jej nie dostaniecie. Jest to Lemon Pomegranate Cream. Na szczęście mam kolejne opakowanie. Tak mi się spodobał ten zapach, że zrobiłam naprawdę sporą kolekcję, a wtedy, e, kiedy ja to kupiłam, to chyba była zima. Nie wiem dlaczego w zimę taki zapach akurat wypuścili, bo jest naprawdę bardzo fajny, bardzo cytrusowy, troszeczkę z takim dodatkiem granatu, super na lato. E, no i wtedy akurat była taka promocja, że rzeczy z tej kolekcji, z tej limitowanej kolekcji były także jeden plus jeden, czyli kolejna rzecz gratis. No to ja sobie naprawdę zrobiłam spory zapas tego, także mam jeszcze opakowania i super się sprawdza na lato, nie tylko, ale w szczególności do torebki. Taka maleńka mgiełka, zawsze można się spryskać tym i jest naprawdę świetna. Mam tutaj również słynny Eosik biedronkowy, taka podróbeczka. Zobaczcie, jak w środku wygląda. Nie jest do pełna napełniony. Ja śmiem twierdzić, że tego produktu jest naprawdę bardzo mało. No i zużyłam dwa. Tylko żółte zostało wywalone, albo mój pies to gdzieś zabrał, bo może myślał, że to piłka. Nie wiem. Generalnie zużyłam dwa opakowania w dosyć szybkim tempie. No i na początku ten produkt średnio mi się sprawdzał. Zapachy, fakt, może są trochę sztuczne, ale jak zaczęłam długo tego używać, to ten produkt już nabrał takiej... Nie był taki twardy, taki był już mięciutki, super, yy, naprawdę nawilża te usta. Na noc nakładałam naprawdę grubą warstwę i super były nawilżone, także naprawdę polecam. No i zrobiłam sobie zapas i kupiłam chyba wszystkie yy, zapachy, wszystkie kolory, oprócz czekoladowego, bo szczerze mówiąc mi zapach czekolady w kosmetykach nie za bardzo odpowiada. Rzecz, która starczyła mi na naprawdę bardzo długi okres, jest to Clinique Alll About Eyes, czyli krem pod oczy z Clinique'a, słynny krem. Wiem, że też jest bardzo popularny ten krem w wersji rich, czyli takiej bardziej bogatej, do samego dna po prostu jest puściutki. Krem nie należy do tanich, sprawdzał się, był ok, jak zarówno na dzień i na noc, pod makijaż też fajnie się sprawdzał. Jednak nie wiem, czy on działał jakoś super, nie zauważyłam za bardzo różnicy. Jednak jeżeli chodzi o twarz, o oczy w szczególności, to nie żal mi wydać więcej kasy na jakiś kremik, także jeżeli chcecie mi polecić jakiś, może być właśnie z takiej droższej półki, bo te ziajowe mi się szczerze mówiąc nie sprawdzają. Jakoś nie lubi się moja skóra z tymi kosmetykami, także z chęcią posłucham o jakichś dobrych produktach pod oczy. Zużyłam żel do mycia twarzy z Biedronki Bee Beauty Face Expertive, delikatny żel krem łagodzący do mycia twarzy, skóra sucha i wrażliwa. Wolę tą wersję micelarną, ten... Zużyłam go, ale był, powiem Wam, średni, średni, nie wrócę do niego więcej, także żele z Biedronki są spoko, ale polecam ten niebieski. Rzecz, która jest naprawdę ogromnym bublem moim zdaniem, zostało tu jeszcze tego trochę, no ale nie zużyję. Eveline Cosmetics profesjonalny zmywacz do paznokci bezacetonowy trzy w jednym, wzmacnia, odżywia, nawilża. Beznadziejny, po prostu moje paznokcie były jakieś, nie wiem, wyglądały tak okropnie po użyciu tego zmywacza. Nie polecam, pompka też była taka tutaj, że się to po prostu wszystko rozlewało. Nie wiem, no nigdy do niego nie wrócę, wolę kupić sobie ten z Rossmanna, jest najlepszy jednak. Dalej mam Wam do pokazania taki duecik z Pantene Pro V. To jest szampon, a to jest odżywka, jest to linia intensywna regeneracja. E, to jest nowość i powiem Wam, że naprawdę fajnie się sprawdzały te produkty. Jedną serię kiedyś używałam z Pantene Pro V i to tyle było właśnie z moją stycznością z tą marką. No i to jest druga seria, której używam i naprawdę fajnie się sprawdzały. Takie delikatne produkty, lekkie, także nie działały może one jakichś cudów, ale jako, tako, jako takie codzienne produkty do pielęgnacji były ok. Mam jeszcze jeden taki zestaw, bo w Big Glossy znalazłam go i też go otworzyłam, także produkty są ok. Pamiętam, jak w jakimś vlogu powiedziałam, że mam rozstępy, trochę osób się zdziwiło, no ale tak mam. I używałam krem Pharmaceris, to jest chyba produkt dla kobiet w ciąży.
Jest to preparat zmniejszający istniejące rozstępy, witamina E, proteiny z dyni zwyczajnej, ekstrakt owocowy, masło shea. Jeżeli chodzi o sposób użycia, piszą, że należy stosować codziennie rano i wieczorem przez minimum dwa miesiące. E, skutecznie spłyca głębokość rozstępów, już po sześciu tygodniach można zauważyć zdecydowaną poprawę. Szczerze powiem Wam tak, na pewno nie używałam tego jakoś bardzo regularnie. No i ten produkt kosztował aż pięćdziesiąt złotych, więc dla mnie to jest drogo i posmarować i udzicha, i tyłek, i kolana, bo na kolanach też mi się robią rozstępy, nie wiem o co chodzi. To powiem Wam, że no nie starczy tego, bo to jest, słuchajcie, siedemdziesiąt pięć mililitrów, więc nie używałam tego regularnie, nie mogę się wypowiedzieć, czy spłycał te rozstępy, czy nie spłycał, ale na pewno nie powrócę do tego, bo mi się po prostu najzwyczajniej w świecie nie opłaca, bo to zużyję bardzo szybko. Także dajcie mi znać, co polecacie na rozstępy, bo nie lubię olejków. Wolę jakiś tam krem, bo olejki mi się nie chcą za bardzo wchłaniać, więc bardziej coś takiego kremowego i coś na pewno tańszego i większej pojemności, bo siedemdziesiąt pięć mililitrów to moim zdaniem dla mnie nie starczy. Jeżeli mówimy już o kremach, pokażę Wam balsam do ciała. Jest to balsam regenerujący, skóra sucha, lipidy, olej jojoba, jojoba, ekstrakt neroli. Pierwszy raz słyszę, ale okej. To jest balsam z Venus. Ja go kiedyś dostałam do przetestowania, tak leżał, leżał, leżał. No i jak go otworzyłam, to powiem Wam, że pachnie moim zdaniem identycznie jak Garnier czerwony, taki balsamik pewnie kojarzycie. Nawilżenie spoko, czterysta mililitrów, cena chyba też taka jakaś duża nie jest, ale ja wolę jakieś takie produkty albo bezzapachowe, albo coś takiego bardzo ładnie pachnącego, na przykład masła z The Body Shop o zapachu marakui, więc no nie wrócę raczej do tego produktu, ale nie był zły. Jeden żel tylko się uchował pod prysznic. Nie wiem, czy mam Wam pokazywać żele pod prysznic w denkach, czy nie. Ja bardzo dużo zużywam żeli Dush Das, są to żele niemieckie, są dosyć tanie. To jest akurat wersja y, limonka i mięta. Coś trochę w stylu mojito, mojito, jak ja tak czasem mówię. Dużo ludzi mówi, Paula, co ty gadasz, nie mówi się mojito, ale jedno mojito dla mojej świni, kto tego nie zna, słuchajcie. Zapach? Zapach ok, ja często te żele też używam jako po prostu mydło, wlewam sobie to do dozownika. No i te żele są bardzo dobre, nie wysuszają skóry. Jak za taką cenę, nie wiem jaką, ale naprawdę wychodzą tanio, bo często się kupuje to w jakoś trzypakach czy czteropakach. Także chyba przetestowałam już każdy możliwy zapach. Wiem, że mój, jeden z moich ulubionych jest to um, jakiś taki wieloowocowy, coś w tym stylu, ale fajny też jest taki różowawy magnolia. Zużyłam też malutkie opakowanie wody termalnej z Vichy. Ja już testowałam chyba każdą wodę termalną, jaką miałam pod ręką, jaka jest dostępna w aptece, a była to Vichy, Uriage, La Roche-Posay, Avène i najlepszą jest zdecydowanie Uriage, bo nie trzeba jej osuszać, ale ta z Vichy też była ok, nie narzekałam. Znalazłam ją w jakimś pudełku Big Glossy. Wody termalne idealnie są, słuchajcie, na lato, żeby złagodzić tą skórę, także jak jedziecie gdzieś na wakacje, to bierzcie wodę termalną, spryskajcie sobie, to naprawdę wasza skóra powróci do takiego normalnego stanu. Ja mam problemy z zaczerwienieniami, więc to mi też bardzo dobrze pomaga. Na oparzenia słoneczne też jest fajna, także naprawdę jest wiele zastosowań i polecam sobie wypróbować, ale polecam Wam najbardziej chyba tą z Uriage. Ostatnia rzecz, krem do stóp. To się u mnie zużywa dosyć długo, no ale się zużyło. Jest to krem do stóp z Compeed. On był też chyba w jakimś pudełeczku Big Glossy. I szczerze mówiąc, ja nie wiem, czy tutaj był mocznik. Krem był ok, wchłaniał się dosyć szybko, taki zwyczajny, prawda? Nie było to jakiś rewelacyjny, ale zawsze jak kupuję kremy do stóp, zwracam uwagę, żeby była jak największa zawartość mocznika, bo to jest bardzo dobre i wtedy szybciutko się stopki nawilżają. Torba jest już pusta, także to tyle w dzisiejszym filmie. Dajcie mi koniecznie znać, co ostatnio zużyłyście i może używałyście któryś z tych produktów i jak Wam się sprawdził, też dajcie swoją opinię. No i poszukuję jakiegoś dobrego kremu pod oczy, także też bardzo chętnie poczytam, co polecacie, ale nie Ziaja, bo Ziaja tu u mnie jednak tak średnio. I dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to kciuk w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaczki. Pa, pa!